Chcesz właściwie działać? Poznaj własną istotę. Jeśli nie znacie dobrze siebie samych, jeśli nie macie jasnego obrazu własnych zalet i wad, zdolności i słabych stron, wtedy nie możecie skutecznie realizować waszych zamiarów, a przede wszystkim żyć w harmonii z innymi. Rezultatem tego są powikłania, zderzenia i konflikty. Można nawet zaobserwować, że większość problemów w życiu codziennym bierze się z braku odpowiedniej znajomości samego siebie. Najczęściej człowiek ma błędne wyobrażenia odnośnie własnych zachowań, tego, jak jest oceniany przez innych i do czego jest zdolny. Łudzi samego siebie, a w tym się kryją największe zagrożenia. Działania podejmowane w życiu prywatnym albo społecznym często skazane są na niepowodzenie, o ile nie opierają się na gruntownej znajomości własnego charakteru i uzdolnień.